Do waszej matury rozszerzonej zostało 16 dni, a dzisiaj mam dla was taki szybki dowodzik. Słuchajcie, po weekendzie jest poniedziałek, trzeba się tak troszkę na spokojnie rozgrzać. Dajcie znać w komentarzu, jak wam się w ogóle live podobał z rozszerzenia. Sorki oczywiście za pewne błędy, ale no będziemy się starać tutaj robić to coraz lepiej oczywiście, także dajcie znać w komentarzu. Czy byście chcieli jeszcze jakiegoś live'a, możecie napisać hashtag w komentarzu. Live MR, no matura rozszerzona, będę wiedział, o co chodzi. Lecimy.
A po co mi ta matma?
No i oczywiście standardowo trzymajcie odpowiedzi do zadań z tamtej pracy domowej. Wykaż, że równanie x do ósmej plus x kwadrat równa się 2 razy x do czwartej plus x minus 1 ma tylko jedno rozwiązanie rzeczywiste, x równa się 1. No dzisiaj taki typowy, raczej standardowy dowód algebraiczny pod maturę rozszerzoną. No chociaż tutaj niektórzy by mogli wpaść na pewne pomysły, o czym tutaj też wspomnę, co nie będzie dobrym pomysłem od razu, ok? To my mamy w sumie to równanie wielomianowe do rozwiązania i mamy udowodnić, że tylko jedynka jest rozwiązaniem, słuchaj. Dobrze. Czyli mamy sobie x do ósmej plus x kwadrat. No myślę, że tu nie ma co. Przemnóżmy to i przerzućmy, czyli będzie 2 razy x do czwartej, czyli minus 2x do czwartej. 2 razy x to będzie minus 2x i 2 razy minus 1 to będzie plus 2. Równa się 0. No i tak, pierwsza pułapka i pierwszy zły pomysł, jaki tutaj by mógł przyjść do głowy, to jest to, żeby na przykład... W sumie to ten dowód wcale nie jest taki standardowy. To w sumie spoko, to sobie to omówimy o tym. Wiemy, że jedynka jest rozwiązaniem, no to teoretycznie mogłoby pokusić tutaj, żeby schematem Hornera to podzielić, nie? No jak dzielimy przez dwumian pierwszego stopnia, no to obniży się nam stopień wielomianu 1, czyli będzie x do siódmej. Może być średni, więc raczej bym tutaj proponował pobawić się standardowo, czyli znowu tutaj się pobawić w wzory skróconego mnożenia. No i teraz tak, najpierw się zastanówmy, co jest problemem, bo problemem nie jest na pewno to, bo to jest większe równe 0. To nie jest problemem, większe równe 0. To nie jest problemem, bo jest większe od 0. Czyli problemy, jakie tu są, które chcemy gdzieś wciągnąć do wzorów skróconego mnożenia, to jest minus 2x do czwartej i minus 2x. Ale dobre pytanie, bo przecież my nie mamy udowodnić, że to jest większe równe 0. No nie, ale ja bym chciał to rozpisać jakoś w taki sposób, żeby to x minus 1, które wynika z tego pierwiastka, mi się tu pojawiło, a cała reszta powinna być wtedy chyba dodatnia, no albo ujemna, no na pewno nie może się wyzerować, nie? Więc myślę, że to dobry pomysł, żeby się tutaj pobawić we wzory skróconego mnożenia. No i tak, jak myślicie, jak to połączyć te czerwone rzeczy do wzorów, jak powrzucać? No tu ewidentnie bardzo by się chciało na przykład minus 2x połączyć z x kwadrat, tylko wtedy trzeba by zrobić plus 1. To tak zróbmy. Czyli byłoby x kwadrat minus 2x plus 1, czyli zauważcie, że tutaj jakby mamy 1 plus 1 jako 2. Jedną jedynkę wykorzystaliśmy już, tak? W ramach tutaj. No i co nam tu zostanie? Zostanie nam x do ósmej minus 2x do czwartej. No to też tak dobrze wygląda, bo to by było jakby x do ósmej, to można sobie wyobrazić, że to jest x do czwartej i do kwadratu minus 2x do czwartej, to by oznaczało, że b jest jedynką, czyli plus 1 chcemy, czyli tą jedynkę zabraliśmy tutaj. Okej.
I wszystko się zgadza, równa się 0. Dobra, dobry pomysł na początek. No to co, zwijamy, czyli tu będzie x minus 1 do kwadratu plus i to będzie x do czwartej minus 1 do kwadratu. Równa się 0. No dobra, słuchajcie, coś takiego. I tutaj można to zrobić na dwa sposoby, bo jeden dłuższa metoda na to zadanie to jest to, żeby się teraz pobawić w wyciąganie tego x minus 1 przed nawias. No bo co można by sobie zauważyć? Można by sobie zauważyć, że to jest inaczej x kwadrat minus 1 razy x kwadrat plus 1. Tak? Potem to, że jeszcze jest x minus 1 razy x plus 1 i tu jest x kwadrat plus 1. A to w ogóle to jeszcze jest do kwadratu wszystko. Tu jest kwadrat i tu jest kwadrat. Czyli to do kwadratu tu się zrobi i tu jest, czyli da się wyciągnąć i potem coś tam, coś tam, nie? To znaczy, no możemy to szybko zrobić? Spróbujemy, tak? Czyli jakbym wyciągnął x minus 1 do kwadratu przed nawias, to stąd będzie 1 plus i jakby ten kwadrat by się pojawił przy każdym tutaj nawiasie wtedy, czyli tego byśmy się pozbyli. Zostanie mi tu x plus 1 do kwadratu razy x kwadrat plus 1 do kwadratu. Coś takiego by było, nie? I to by też zadziałało, słuchajcie, no bo mnożenie ma dać 0, czyli albo to się wyzeruje, no to po prostu to, co w nawiasie się musi wyzerować, czyli x będzie 1, albo to cudeńko się musi wyzerować. O, coś takiego tu mamy, równa się 0. No i co możemy stwierdzić? Możemy stwierdzić, że to jest większe od zera, to jest większe równe 0, natomiast zauważcie, tu w środku to jest większe równe 0, to jest większe od zera, czyli cały ten nawias jest większy od zera, więc tym bardziej do kwadratu będzie większy od zera. Czyli ten składnik jest jaki? Większy równy 0. Tak? Bo coś większego równego 0 razy coś większego od zera. A dodawanie czegoś dodatniego i większego równego 0 będzie dodatnie na pewno, bo suma, więc tutaj będzie x należący do zbioru pustego, więc mamy dowód. I to taki dłuższy sposób, natomiast drugi, łatwiejszy sposób wam pokażę, bo tutaj tam różnica kwadratów, różnica kwadratów, dużo kwadratów i tak dalej. Czyli drugi sposób na to zadanie jest taki, żeby wykorzystać pewną inną własność. Mianowicie mam tu na myśli własność, że jeżeli macie dodawanie jakichś dwóch wyrażeń i macie dostać z tego 0, ale wiecie na 100%, że oba te wyrażenia są na pewno większe równe 0, tak, to żeby z sumy dwóch liczb nieujemnych dostać 0, to obie naraz, czyli obie naraz się muszą wyzerować. Jedno i drugie naraz. Może tak, albo symbolem logicznym i jedno i drugie musi być równe 0. I jeżeli z tego skorzystamy, to będzie o wiele szybciej i przyjemniej, <laughs> ok? Czyli jakby zauważcie, że my tu wiemy, że to jest jako kwadrat większe równe 0 i to jest jako kwadrat większe równe 0, czyli to jest to nasze a i b, nie? Czyli no jeżeli tu jest suma dwóch liczb nieujemnych, to żeby dostać z tego 0, to jest równoważne z tym, że albo to pierwsze się wyzeruje, znaczy albo, no nie albo właśnie, to się wyzeruje i to drugie się wyzeruje naraz. Część wspólną będziemy tu liczyć. Oczywiście to jest do czwartej. O, tak? No i teraz rozwiązujemy to. Tutaj to x będzie równy 1 i tyle.
A tutaj x do czwartej będzie równy 1, czyli x będzie równy 1 lub x będzie równy minus 1, tak? Tylko to jest jakby w nawiasie lub. No i teraz tu jest i, czyli to równie dobrze jakbyśmy połączyli klamerką. No to jaka jest część wspólna tych rozwiązań? Częścią wspólną tych rozwiązań jest x równy 1 tylko, także z tego wynika, że x jest równy 1. I to jest jedyne nasze rozwiązanie, co kończy dowód. Mniej roboty z tymi różnicami kwadratów, nie? Także o tym patencie polecam pamiętać. Zresztą w ogóle polecam wam zadanie z tamtego maratonu też na ten patent. Dowód chyba za 5 punktów, także polecam tamten materiał. Miłego dnia życzę i do usłyszenia. A tutaj trzymajcie znowu jakiś dowodzik.
A po co mi ta matma?